Hejka, tu kitkax i e, dzisiaj witam was na... Zostaw mnie! Witam was na kolejnym odcinku! Nie wiem, z jakiej gierki, bo mi Gaba zrobiła niespodziankę, nawet nie wiem, jaką gierkę gramy, a więc nie wiem, o co kompletnie tu chodzi. A więc e, przepraszam bardzo, gdy będę coś źle robić, ale no nie wiem co, jak to.
Do tego kotła! Chodź do tego kotła! Elo.
Co się stanie, jak to klikniemy?
I sam się grubiutka. O kur... O, fajnie, m- mogę zabijać ludzi ogólnie.
Zabiłaś mnie!
Właśnie wiem, ale to było niechcący, od razu mówię.
Ej, a mam tu kliknąć? To, to ten przycisk?
Na razie nie, kiedy się skończy rundka, teraz możesz. Naciskamy. Okej, zobaczymy, co teraz będzie. Yy, absolutnie nie wiem, o co chodzi.
No właśnie.
O!
Co? Au! Wyrzucili mnie z mapy. Wyrzucili mnie z mapy. O Jezu, gdzie jestem? A o co w tym chodzi? Gdzie ty?
E, czy no, to są różne takie mapki, że na przykład e, e, nie można zginąć, wiesz, o co chodzi.
A co ze mną?
Znaczy, wtedy nie dostaniesz po prostu końców, tak jakby, nie? Po prostu to jest takie mapki ciężko mi wyjaśnić teraz.
A. No go.
O co chodzi? Jak to w tym chodzi?
Dobra.
Dobra.
I co, i co teraz będziemy robić?
O, teraz obby.
O nie, spadłam!
Dedłam.
Też ja już ja spadam ciągle. Ale dobrze, że nie dedam, co nie?
Ja raz dedłam. Ale się odrodziłam oczywiście. I koniec mapki. Dobra, patrzę sobie na O, gram.
<laughs>
Teraz jest tam. Możesz biegać
O, fajnie! Jezu, jak wszyscy szybko biegają.
O, ale wolno teraz.
No.
Teraz. O kamienie, kurczę, uważaj. Na kamienie. Trzeba trafiać w dziury. I dedłam. <laughs> Nie trafiłam w dziurę.
Też. O!
O, teraz bawimy się w piłkę nożną. Kurczę.
O nie.
Nie.
Łe!
O kucha. Trzeba składniki wziąć. Trzeba składniki wziąć wszystkie. Ciasto dostaniemy. Poczekaj chwilę, ciasto dostaniemy. Ciasto!
Ciasto! Ciasto!
No nie mam już.
Co jest?
Zjadłam.
Co się stało?
Ciemność. Aha, czyli trzeba było znaleźć guzik. Co teraz?
Aha.
Kurczę, bomby.
Dobra. <gasps> Bomba! <laughs> Super. O dobra. Bomby spadają. Dobra. Hmm, nem, nem, nem.
W samym końcu dedłam.
Ale odrodzi się chyba.
Tak, meteoryty.
To jest.
Jezu!
Odrodziłam się fajnie.
Co u ciebie w tle jest? Co oglądasz?
Nic. To piosenka po prostu z tej gierki.
A! Dedłam! Okej, ale rzeczywiście się odradzam. Biegnę do ciebie. Do ciebie!
A, a ja chyba
Koniec, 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 koniec mój! Maj, maj kons! Ej.
Trzy.
Jak to psy? Pieski! Ała! Pieski, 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 pieski. Końca. No żeż!
Znowu ciemność. Batona trzeba szukać.
Ja kliknęłam.
Tak. O, fajnie. Ej, jeszcze jedna głowa psa została.
O nie. Nie no znowu!
Psa. Dobra, dobra.
Co to jest? Mamy do... Boże, jak się przestraszyłam.
Dobra. To teraz będzie.
Trampolina!
Tak.
Hop, ee. Co? Ba pali się! To się... Explodes! Uciekamy stąd. Za siedem sekund, za sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uwaga. Aha.
Ale fajnie.
Okej. Dobra.
Trzeba było to zgasić gaśnicą.
A. Czy my jesteśmy w niebie?
Nie, jesteśmy w kosmosie, nie ma grawitacji.
Jest jak to dziwnie.
Wiem. Nie ma końca. Świat nie zna granic.
<laughs> Już koniec. Bomba!
Bomby. A nie jedna bomba. O, trzeba ją czyli zwalić.
No dobra. Dobra.
O, bitwa na śmieszki.
Bije mnie jedna baba.
Nie też była.
Bije ciebie.
Nie bij mnie, ja mam bardzo mało H P.
A myślę, że ja nie mam. Dobra, baba. Zabiję cię.
Tak, ja już mam na pomarańczowym.
Jest, ale fajne tak klikać.
Elo, ja pad, spadam z tej planety. A ja spadłam sobie.
Zabili mnie!
A ja spadłam w te.
Co to? Gdzie my jesteśmy? Pom, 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 pom. Pom, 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 pom. Pom, pom. Zamrozili mnie.
Mnie też.
Cześć.
Elo. Dedłam.
Gaba, no to chodź. No to żegnamy się z wami. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Widzimy się jutro. Pa, pa!